Czym był złoty pociąg? Czyli legendarny pociąg składający się z lokomotywy i od 2 do 12 wagonów, które to pod koniec II wojny światowej, to znaczy pociąg, lokomotywa z tymi wagonami, wyładowane oczywiście skrzyniami ze złotem, z kosztownościami, miały wyruszyć z Wrocławia i chociaż celem miał być Wałbrzych, to nigdy tam nie dotarły. Oczywiście jest to legenda, powstała pod koniec II wojny światowej i po II wojnie światowej i przez kilkadziesiąt lat rozpalała i nadal rozpala umysły wielu ludzi. Może zacznijmy nie od tego naszego złotego pociągu, nie od tego naszego złotego pociągu, ale od węgierskiego złotego pociągu, tego realnego. Ponieważ pod koniec II wojny światowej z Budapesztu wyruszył pociąg, który 11 maja 1945 roku został odnaleziony przez amerykańskie wojsko w Austrii, w tunelu tauryjskim. Odnaleziono 24 wagony, oczywiście wypełnione kosztownościami, drogimi rzeczami, ale podobnież z Budapesztu wagonów wyruszyło więcej. I oczywiście to spowodowało, że ten nasz złoty, polski złoty pociąg stał się o wiele bardziej realny. Chociaż o realności, dopóki go nie znajdziemy, nie możemy się wypowiadać. Ten nasz złoty pociąg miał być wypełniony kosztownymi rzeczami. Złotem, dziełami sztuki, drogimi kamieniami, wszystkim, co Niemcy zrabowali przez te kilka lat, kiedy rabowali na potęgę. I również miały tam trafić rzeczy, depozyty z wrocławskich banków. Dlaczego to wszystko miało być wywiezione, zapakowane na wagony i usunięte? Oczywiście, żeby nie dostało się to wszystko w ręce Czerwonej Armii, która już była dosyć blisko. Tutaj oczywiście nie wiemy nawet, kiedy dokładnie ten pociąg miał wyruszyć. Najczęściej się mówi, że był to koniec 1944 albo początek 1945 roku. Tutaj dowodów na to nie ma. I te wszystkie kosztowności, te nawet 12 wagonów, które były wypełnione skrzyniami zawierającymi nawet po 200 kg złota i kamieni szlachetnych w każdej skrzyni. Pamiętajmy, że taki wagon to jest jednak dobre kilka, kilkanaście ton kosztowności. To wszystko miało wyjechać z Wrocławia. Niby punktem docelowym miał być wspomniany wcześniej Wałbrzych, ale nikt tego pociągu tam nigdy nie zobaczył. I tutaj wszyscy poszukiwacze, wszyscy, którzy chcą znaleźć ten złoty pociąg, uważają, że ten pociąg po drodze musiał zostać gdzieś ukryty. Musimy zdawać sobie sprawę, że tych miejsc, gdzie można go było ukryć, było wiele. Jednak te okolice obecnej zachodniej Polski były w miarę dobrze ufortyfikowane. Tam było wiele miejsc, gdzie taki pociąg mógłby trafić, a o wielu takich miejscach może nadal sobie nie zdajemy sprawy. Czyli pomiędzy listopadem 1944 a końcem stycznia 1945 pociąg miał odjechać, załoga miała zostać wyeliminowana, tak myślę, żeby nie było świadków i ten pociąg miał być gdzieś ukryty. Gdzie? Gdybyśmy wiedzieli gdzie, to byśmy wiedzieli, czy ten pociąg jest, czy go nie ma. Najprawdopodobniej w jakimś schronie, czy też w tunelu, gdzie te wszystkie kosztowności miałyby bezpiecznie czekać. Teraz moja opinia, po to powstał ten materiał. Tu są dwie rzeczy. Po pierwsze, najprawdopodobniej w mojej opinii taki pociąg jechałby dalej. Dalej na zachód, jak najdalej od tego wschodniego zagrożenia. Nikt nie ukrywałby go, można powiedzieć, tutaj blisko Wrocławia, na terenie dzisiejszej Polski, tylko jak ten węgierski pociąg, on jechałby dalej. Jak najdalej od tych czerwonoarmistów, tak żeby ukryć go gdzieś na terenie Niemiec, Austrii, czy też przewieźć go do Szwajcarii. Tutaj ta kwestia też pozostaje otwarta. Więc to prawdopodobieństwo, że ten pociąg został ukryty u nas, nie jest zbyt wysokie. Ale jest druga kwestia. Ponieważ ukrycie tego pociągu mogło polegać na tym, że wjeżdża pociąg, wagony, lokomotywa najprawdopodobniej zostałaby odczepiona, żeby można go przewieźć gdzieś dalej i następnie na przykład wylot tunelu jest zasypany. W takim przypadku ewakuacja dalej tego pociągu, gdyby ta nawałnica ze wschodu za szybko się zbliżyła, to przewiezienie tego dalej byłoby fizycznie niemożliwe albo zbyt nieopłacalne. Jednak ryzykowanie swoim życiem, nawet kiedy jesteśmy w stanie zdobyć wielki skarb, nie do końca jest dobre. I w takim wypadku oczywiście byłaby możliwość, że złoty pociąg jest w Polsce, na terenie Polski. Chociaż ja uważam, że tego pociągu najprawdopodobniej nie było, a jeśli był, to już dawno został odkryty przez tych, którzy go schowali i te pieniądze posłużyły do ich własnych celów. Ale w takim przypadku, gdyby został tak ukryty, tak zabezpieczony, że jego szybka, dalsza ewakuacja nie byłaby możliwa, wtedy jestem w stanie zrozumieć, przyjąć to, że ten pociąg może jednak znajdować się gdzieś u nas. Ale oznaczałoby to ni mniej, ni więcej, że został on w ten sposób ukryty, że dostanie się do niego jest niesamowicie trudne. Na przykład tunel kolejowy, który został zasypany warstwą na przykład 10-metrową, od tego czasu minęło wiele lat, ciężko to dorwać, wykryć, zbadać.
Następnie trzeba się zastanowić, czy gdyby ten skarb istniał, gdyby go ktoś ukrył, to jednak wiedza o tym nadal by była. Takie rzeczy nie giną, raczej o tym wiedziałaby większa ilość osób i najprawdopodobniej byłby on, tak jak powiedziałem już, odkryty, a nie jako nieodkryty, tylko wykorzystywany i wywożony. To właśnie dlatego w latach 60., 70., 80., kiedy troszkę bardziej otwarliśmy się na przykład na turystów z Niemiec, bardzo często ci turyści, którzy jeździli po Polsce, byli odbierani jako ci, którzy albo przeżyli II wojnę światową, albo ich rodziny i że szukają u nas skarbów. Takie było często podejście, że taka osoba z Niemiec, turysta z Niemiec, szuka właśnie ukrytego przez niego, przez jego ojca, dziadka skarbu. I ta informacja pozostała w rodzinie, czy ktoś ją gdzieś wygrzebał i takie osoby tego skarbu szukają. Jeśli takie coś istniało, najprawdopodobniej dawno już zostało odkryte i wydane. W międzyczasie wywiezione. Oczywiście jest ta pewna doza niewiedzy, tego, że nie jesteśmy pewni, że być może ten skarb istniał, że może jednak taki skarb dalej jest gdzieś ukryty. Fajnie by było, gdybyśmy go odnaleźli, szczególnie my. Chociaż dużo z tego byśmy nie mieli poza może sławą. Nie wiem, jak jest, ale chyba najprawdopodobniej finansowo na tym byśmy za dobrze nie wyszli. Chociaż może. Chodzi mi o to, że jeśli taki skarb istnieje, to najprawdopodobniej już został odkryty i ewakuowany, że tak powiem. Natomiast jeśli ktoś go odkryje, świetna sprawa, może tam będą rzeczy bardzo ciekawe, może poznamy kolejną tajemnicę, kolejną rzecz, która oczywiście wynika z tego straszliwego konfliktu, który zrujnował nasze państwo. Chodzą też słuchy, że były tam archiwa, archiwa oczywiście niemieckie, co by nam dało jeszcze więcej ciekawych informacji. Więc szukajmy, to znaczy szukajcie, ja w ten skarb nie wierzę tak, żebym go szukał. Szukajcie, może coś znajdziecie. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.